Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, no kurde, no sorry, sorry, bardzo was przepraszam, jak będziecie jakieś szumy słyszeć, po prostu to jest mój wiatraczek. Ja się troszkę obniżę. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy taką złotą monetę, o, to jest, znaczy to jest medal był złoty, no ale już nie jest. Yy, przerobiłem sobie go na drapkę. Do drapa, taką do drapania, o, siu, siu, siu. Dobra, yy, słuchajcie. Dzisiaj mamy aż cztery zdrapki, za to, że ostatnio nie było odcinka, więc mamy dzisiaj cztery zdrapki, słuchajcie. I mamy dwie, znaczy jedną nową, jest to lotek, znaczy ona nie jest nowa, ma grafikę podobno nową, ale jej jeszcze nie drapałem, dlatego jest dla mnie w ogóle nowa. Drugą zdrapką to jest tylko o nowej grafice. Jest to Vabank, wszystko jest za złotówkę oczywiście. Jest to po prostu takie czerwone, przedtem było niebieskie, takie jasne. No i dwie, złota karta i yy, stokrotka, je już drapaliśmy. Ok, to może zaczniemy sobie od stokrotki. Ja tu mam jeszcze grosik, żeby jak coś, to sobie po prostu zamienić. Ok, więc zaczynajmy. Nie, nawet się dobrze drapie. Słońce. Tu patrzę na podgląd. Ananas, więc tu już nic nie będzie, ale sobie zdrapiemy do końca. I ananas. Ok. Łódź. Słońce, więc tu już nic nie będzie. I słońce. Ok. Sobie to odsunę. I jedziemy dalej. Napój. Napój i napój. Kurde. Krab. Ok. Tutaj możecie sobie jeszcze popatrzeć na wyniki. Takie byśmy mieli, jakbyśmy coś wygrali. Jedziemy dalej może teraz z wabankiem. Ok. I, i tam już chyba pamiętam, tam już chyba znaleźliście ze stokrotki, bo niedawno drapaliśmy. A teraz drapiemy sobie wabank. Przypomnę zasady, bo to było dopiero w pierwszym odcinku ostatnio. Więc y, zdra- musimy zdrapać to pole i musimy tu znaleźć tą liczbę. Tutaj będziemy mieć jakąś liczbę. Moja liczba to dwa. Ok, nie lubię dwójki. Dobra. Y, jedziemy. Może najpierw y, te trzy blisko. Bralibyśmy dziesięć złotych, więc spoko. Może teraz tutaj. sześć, siedem i jeden. Też bliziutko. Tu już dwa tysiące, to już, to już było niemożliwe. Ok, jeszcze dwa zostały. dziewięć i osiem, kurde, pięć złotych. Więc tutaj nic nie wygraliśmy. Również nic.
Ok, więc tutaj mamy te niewygrane. Zostały nam dwie zdrapki. Złota karta. To jest nasza szczęśliwa zdrapka. Ok, jedziemy. dwieście. Tak, dobrze, dwieście. Może sobie tak przedrapię przez dół. Dobra, teraz może od tyłu. Jeden złoty. Złotówka w sumie. Dobra. Dwa. Jeden i pewnie wygramy jeden albo dwa. Dziesięć. I dwa złote. Czyli nic. Kurde. Już tak się cieszyłem, że dwa złote wygraliśmy. Patrzcie sobie. Sobie to zsunę może, bo wiem, że nie lubicie, jak jest tu takie dużo brudu. No. Okej. I został nam lotek. Przeczytam, bo nie znacie zasad gry. Znaczy, możecie, może znacie, ja też znam. Ym, znajdź słonika pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z tego, z pola wygrana. Czyli tutaj jak będziemy mieć wygraną. I uwaga, dwa, jak będziemy mieć dwa słoniki, to podwoja się nam ta wygrana. Czyli jak będziemy mieć tu pięć złotych i znajdziemy drugiego słonika, no to wygrywamy dziesięć złotych. Okej, jedziemy. Coś te zdrapki nie są dzisiaj szczęśliwe. Motyl koza, okej. Dalej ślimak i ryba. Nic nie wygraliśmy dzisiaj, słuchajcie. I wygrana to by było tysiąc złotych, więc dzisiaj nic nam się nie poszczęściło. Szkoda. Znowu się włączył ten wiatrak. Tak to wygląda. No więc dzisiaj nic nie wygraliśmy. Przykro mi, bo ja wydałem na to cztery złote, czyli te pieniądze, które wydałem na, z, y, które uzyskałem ze zdrapek, które wygrałem. Słuchajcie, tak wyglądają te zdrapki. Szkoda, że nic nie wygraliśmy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.